Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego.
Kiedy Jezus ukazał się uczniom, którzy trwali we wspólnocie w wieczerniku, nie było z nimi Tomasza. Jednak kiedy wrócił i dowiedział się, że zmartwychwstały Jezus ukazał się pozostałym, był zdenerwowany i zbulwersowany. I powiedział wtedy, że nie uwierzy, dopóki nie zobaczy. We wspólnocie Kościoła też zdarzają się ludzie, którzy mówią: nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, nie doświadczę. I to nie jest zła postawa, ponieważ to, co powiedział Tomasz, tak naprawdę przynagliło Jezusa do tego, żeby mu się ukazał ponownie. Jednak Tomasz dopiero kiedy wrócił do wspólnoty, odzyskał wiarę. Kiedy był sam, stracił ją, zwątpił. Dlatego ważne jest, aby każdy z nas znalazł się we wspólnocie osób wierzących, którzy dzielą się swoim życiem, swoją wiarą i obecnością Jezusa w swoim życiu. Jest wiele takich wspólnot. Jedną z nich jest wspólnota Chrystusa Zmartwychwstałego Galilea. I jako młodzi z tej wspólnoty chcielibyśmy się z wami podzielić naszym doświadczeniem wspólnoty i tego, co ona nam daje. Ja jestem we wspólnocie osiem lat, ponieważ moi rodzice, kiedy byłam mała, zabierali mnie tam ze sobą. Na początku było mi ciężko i nie lubiłam tego, ale później stało się to normalne, dawało mi radość i teraz nie wyobrażam sobie życia bez wspólnoty. Zachęcam każdego z was, aby znalazł sobie wspólnotę, ponieważ każda wspólnota jest dobra. My razem ze wspólnotą Galilea wybieramy się też na Światowe Dni Młodzieży, gdzie z radością będziemy uwielbiać Pana. Mam nadzieję, że i Ciebie tam nie zabraknie.
Wspólnota jest dla mnie miejscem poznawania Boga, wzrastania w wierze i także formowania siebie na różnego rodzaju kursach. Poza tym organizujemy razem niedziele ewangelizacyjne i rekolekcje, na których sami możemy służyć, ale także czerpać z posługi innych.
Wspólnota dla mnie jest miejscem wzrastania w służbie. Co tydzień razem z Konradem w własnych domach prowadzimy takie cotygodniowe spotkania, gdzie wszyscy młodzi z okolicy się zbierają. Takie spotkania nazywamy domami zmartwychwstania, bo odbywają się w prywatnych domach. Na takim spotkaniu modlimy się, śpiewamy, rozważamy Słowo Boże, dzielimy się swoimi doświadczeniami, no i świetnie się przy tym bawimy.
Taki rodzaj służby jest dla mnie wspaniały, bo przepełnia mnie radością wielką i dużo łask Bożych na mnie schodzi.
Spotkania Domu Zmartwychwstania przybliżają mnie do Boga i wzmacniają mnie w wierze.
Te spotkania wzmacniają mnie duchowo, kiedy nie mam nadziei, jestem zmęczona i brak mi sił, to właśnie one mi pomagają.
Wspólnota nauczyła mnie rozwijać swoje talenty. We wspólnocie nauczyłam się też tego, że nie należy bać się krytyki, ponieważ to, co robimy, robimy dla Boga, a Jemu podoba się wszystko.
Wspólnota daje mi poczucie bezpieczeństwa, bo tam poznałam osoby, na które zawsze mogę liczyć.
Należę do wspólnoty Galilea, czuję się tam dobrze i mogę wszystkim zaufać.
We wspólnocie jestem od urodzenia. Jadąc na każde spotkanie zorganizowane przez wspólnotę, czuję się, jakbym jechała do rodzinnego domu, na rodzinne spotkanie. Wszystkie osoby, które spotkałam we wspólnocie, są dla mnie jak prawdziwa rodzina, są dla mnie bardzo ważni. Tacy jak na przykład Kamilka, którą znam od urodzenia praktycznie.
We wspólnocie poznałam wiele wspaniałych osób, które są teraz moimi przyjaciółmi i którzy tak samo jak ja kochają Boga. I zawsze mogę na nich polegać.
Pan Syna krwią zmazał wszelki ból. Syn z grobu żywy wstał, Panem jest Jezus, mówi w nas tu. Niech to widzi świat. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Więc odrzuć lęk i wiernym bądź, swe troski w Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.